Cześć, z tej strony Franek. Jesteście na kanale Modelarstwo przede wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek serii techniki modelarskie, czyli szpachlowanie i szlifowanie łączeń. W dzisiejszym odcinku właśnie pokażę Wam jak się szpachluje na właśnie tych częściach. Poczekajcie, tylko zoomuję. Chyba widać. Może na tym troszeczkę mniej. O, tutaj są te takie łączenia, no to jest bardzo, bardzo chropowate. Ja takiego efektu nie chciałem uzyskać, no niestety nie dało się tego uniknąć. I bardzo to brzydko wygląda, bo to jest bardzo widoczna część. Okej, no więc zaczynajmy. To tak troszeczkę z takiej definicji krótko powiem, na czym to polega i w ogóle. Po sklejeniu modelu właśnie może się okazać, że mamy jakieś przerwy pomiędzy częściami. Ze względu na ich złe dopasowanie, w niektórych przypadkach spasowanie jest poprawne, ale oryginał nie posiada linii łączenia, więc musi być ona całkowicie usunięta. W tym, no. Podstawowym materiałem do wypełniania szpar i łączeń to szpachlówka modelarska. Na rynku dostępne jest wiele produktów, kilka dobrze znanych i dobrych jakościowo, na przykład jak szara Tamiya, czyli właśnie tej, której ja będę używał. Jest to Tamiya Putty Basic Type. Zielona szpachlówka firmy Squadron, czy Gunze Mr. Surface 500 zielony. 500. Zielony Squadron schnie szybciej i kurczy się mniej niż dwa pozostałe, ale z drugiej strony pozostawia lekko chropowatą powierzchnię. Mr. Surface 500 jest gładsza, ale kurczy się bardziej i zasycha wolniej. A Tamiya jest tym, no można powiedzieć, złotym środkiem. I szpachlówki te można rozcieńczyć acetonem, by umożliwić łatwiejszą aplikację. Jeśli jednak rozcieńczymy za bardzo, nie będą one miały dostatecznej mocy wypełniającej. Jako że kanał jest dla początkujących osób, polecam nie rozcieńczać jej acetonem, a nakładanie ją na styropian. Tak, styropian. Ponieważ szpachlówka, żeby się nie wyschła w pudełku, no musi mieć taki płyn. Nie wiem dokładnie, jak się ten płyn nazywa. I jeżeli damy tą szpachlówkę sobie na styropian, to ten płyn wypali ten styropian i zostanie nam sama czysta, czysta szpachlówka. Więc dzisiaj będziemy takiej techniki właśnie używać. No więc zaczynajmy. Co będzie nam dzisiaj potrzebne? Właśnie ta szpachlówka modelarska. Wygląda ona tak. Jest to Tamiya Putty, właśnie jak mówimy, Basic Type. Będzie nam potrzebny właśnie styropian.
Będzie nam też potrzebny papier do szlifowania. Jest to Tamiya Sanding Sponge Sheet 3000 o gradacji 3000, już taki typowy do polerowania danej części. Będą nam także potrzebne właśnie części, na których będziemy pracować. Różnego rodzaju pilniki, jak ten, taki mocny na sam początek, lub takie na następny krok. Takie szpatułki modelarskie, nożyk, pędzelek jakiś stary do nakładania szpachlówki i takie coś na wodę. Ok, ubieramy rękawice. Ten odcinek będzie troszeczkę dłuższy, choć tak się postaram go mocno poskracać. No więc zaczynajmy. Pierwszym krokiem od razu co zrobię, to nałożę sobie naszą szpachlówkę na styropian. Nie za dużo, bo nam akurat wystarczy trochę. Strasznie to śmierdzi wszystko, więc no niestety nie unikniemy takiego niefajnego zapachu. Ona powoli, powoli będzie to wypalać. Kolejnym krokiem sobie nalejemy troszeczkę wody do tego zbiorniczka i będziemy w nim moczyć te różnego rodzaju pilniki, żeby one się tak mocno szybko nie stępiły. A w sumie to nie, nawet nie musimy wlewać. Będziemy w nim po prostu zamoczać i później lekko czymś wycierać. A niech będzie tym wacikiem. Wacikiem będziemy to wycierać. Ok. Sobie przygotujemy nasze części. Już powoli, powoli, ale jeszcze chwilę musimy poczekać. Pamiętajcie, nie zakładajcie za dużo, nie nakładajcie zbyt dużej ilości szpachlówki modelarskiej, bo zbyt duża ilość będzie się później trudno ściągało. Bardzo trudno się ją będzie szlifowało z danego modelu. Więc naprawdę nie nakładajcie jej zbyt dużej ilości, tak wystarczająco. Oczywiście wiadomo, że ta szpachlówka później się kurczy. Nie za mocno, ale się kurczy. Więc no nie nakładajcie jej zbyt dużo. Jeszcze musimy chwilę zaczekać. Jak chyba widzicie, lub nie. No już on, ten kwas, czy nie wiem co to ten płyn, już mocno wypalił ten styropian. Ale jeszcze musimy chwilę poczekać, bo jeszcze go trochę zostało. A szpachlówki będzie chyba w sam raz, mi się tak wydaje.
Nie wiem, czy będziecie wszystko widzieć. Po każdym takim jakby kroku, który będę robił, będę robił zooma, bo niestety ta kamera musi być dość wysoko, a zoom no niestety nie łapie zbyt, nie łapie. Jeszcze chwilę musimy zaczekać. Możliwe, że to poucinam, ale no, zobaczymy. Na pewno nie będziecie widzieli procesu, w którym będę tak dokładnie szlifował, tylko początek i końcówkę. Żebyście mniej więcej wiedzieli, a nie będę, bo to jest bardzo długi proces tego szlifowania. Więc no cóż. Okej. Dobra, myślę, że możemy już zaczynać. Bierzemy sobie troszeczkę tej szpachlówki modelarskiej na pędzel i nakładamy. Najlepiej tylko w miejscu, w którym jest ona potrzebna, bo jeżeli damy ją na bok, to później właśnie będziemy mieli no niestety więcej roboty. A jeżeli nałożymy nadmiar, to lepiej ją właśnie ten nadmiar tej szpachlówki ściągnąć. Ok. Na jednej części mamy. Teraz na drugą część będziemy nakładać. Nie za dużo. Jeszcze troszeczkę. Wypełnić tą dziurę. Ok. Ok, to ja się na razie z wami żegnam. Wrócę dopiero za jakiś czas, aż to wszystko wyschnie. I później będziemy dalej pracować.
Okej.
Cześć, witajcie po przerwie. Uprzedzam od razu wasze pytania. Do umycia pędzla ze szpachlówki modelarskiej zeszło ono w 100%. Użyłem rozcieńczalnika do farb modelarskich olejnych, ale zeszło, jak widać. Więc tego użyłem, tu jest pędzel, był biały, już nie jest, że tak powiem. Dobra, część już nam wyschła, jak przed chwilą sprawdziłem. Teraz tak, akurat w tym przypadku chyba nie będziemy, aczkolwiek no możemy na lekki początek użyć takiego największego pilniczka. I będziemy tak powolutku. To jest taki dość no, trudny proces i trzeba być z nim ostrożnym, żeby w wielu momentach po prostu nie przesadzić ze szlifowaniem, bo no, naprawdę trzeba uważać.
Ok, z tym pilnikiem się już pożegnamy. Teraz użyjemy troszeczkę tego. Aczkolwiek wydaje mi się, że akurat w tych częściach nie będzie to zbyt trudny proces. Są niestety części, momentami takie części, które się bardzo często, co ja gadam, bardzo ciężko poleruje i szlifuje. Ogólnie na tych częściach w ogóle, ogólnie pracuje się na tych częściach z masą modelarską, ze szpachlówką modelarską. Musimy uzyskać równą powierzchnię. Okej, myślę, że efekt już powoli jest dość widoczny. Może użyjemy sobie tej części pilnika. Aha, racja, przecież nic nie widzicie. Okej, i teraz sobie użyjemy gąbki polerującej. No. Jestem zadowolony naprawdę z efektu. Tutaj jeszcze lekkie poprawki. Ale ogółem wyszło bardzo ładnie. Jeszcze ostatnie, nazwijmy to szlify, żeby powierzchnia była, no cóż, idealnie prosta, bo inaczej to innej opcji to ja nie biorę pod uwagę. Okej. No to na tyle chyba będzie w tym odcinku. Efekt jest naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. Teraz poczekajcie, ojejku, musi mi złapać kamera. Okej.
Wy tego nie widzicie, ale powierzchnia tej części jest naprawdę, naprawdę gładka. Jeszcze spróbuję coś. O, może widzicie? Tak, widać, bardzo ładna. Naprawdę. Tu widać, gdzie były te wypychacze. Tutaj taka biała kropka. No i naprawdę efekt jest bardzo dumny. Sam w sobie w sumie jestem zadowolony z tego efektu. No więc to chyba będzie w tym odcinku na tyle. Nie był to w sumie zbyt długi odcinek, choć może dla was, dla mnie w sumie nie. No będzie on trwał około 10 minut. To tak, na koniec. Na koniec parę słów. Dzięki za obejrzenie tego odcinku. No to tak, takie tradycyjne słowa. I teraz tak. Zapraszam was do gdzieś przykładowych na jakiegoś subskrybowania tego kanału. Ale proszę wysłuchajcie tej informacji, jest ona bardzo ważna dla tych osób, które w ogóle to oglądają. Zapraszam was do polajkowania filmu, abym wiedział, ile osób tak naprawdę jest na tym kanale. Później, no, do subskrybowania tego kanału, do polecania go znajomych, bo kanał naprawdę mocno się rozwija, ma już naprawdę ciekawe poradniki dla początkujących, nie mówię, że to jest dla profesjonalnych. A osób na kanale jest naprawdę mało, chyba mi się wydaje, że jest około 12-11 subskrybentów, więc to jest naprawdę mało. A ja bym chciał, żeby kanał się rozwinął, tak nawet jakby było 100 subskrybentów, to już bym był naprawdę zadowolony z kanału, mi by to wystarczyło. No, moim głównym celem jest około 1000 subskrybentów, może 2 i nie więcej, i później to już będzie możliwe, że koniec kanału, możliwe, że do tego czasu, nawet już wcześniej, po prostu braknie mi odcinków. Choć na razie lista jest dość długa, ale no boję się. No. To tyle. No to dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnych materiałów na tym kanale. Odcinek wyszedł tak, na ocenę celującą i w ogóle. I dzięki za obejrzenie i zapraszam do kolejnych. To cześć.